Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i zapraszam do przeglądu mojego kolejnego zamówienia jeszcze z katalogu drugiego. Pokażę Wam to zamówienie, które do mnie dotarło już wczoraj, ale nie nagrywałam filmiku, ponieważ było już ciemno, więc pokażę Wam dzisiaj. Jest to kilka jeszcze takich ostatnich zamówień. I tak, znowu pojawiło się mydełko, te wróżyczki, do tego krem do rąk. Znowu mam Royal Velvet, tradycyjnie na noc, bo on był w tym katalogu drugim w dobrej cenie. Mam też płyn do mycia ciała i włosów, męski. Poza tym mam 3 tenderkerki. 3 miały być. Tutaj mam 2 i trzeci. Jeden jest z granatem, jeden z olejkiem z pestki borówek, z pestek borówki. Tutaj początek, tak. Jeden mam z olejkiem różanym. Te tenderkerki były w dobrej cenie. Zobaczcie, jakie ładne. Tenderkerki były w dobrej cenie, ponieważ one w tym drugim katalogu, <clears throat> jeśli kupowało się 3 sztuki, to były w cenie 7,99. Oczywiście jest to cena dla klienta, dla klubowicza 20% taniej. Poza tym mam jeszcze taki olejek do włosów, na końcówki włosów. 30 ml, on tak się prezentuje. Taki na wzmocnienie włosów, nawilżenie. I jeszcze mam krem nawilżający męski, taki do twarzy. Mydełko z tych nowszych mydełek tutaj chyba z piwonią, o zapachu piwonii. Takie tradycyjne mydełko. Taki owalny kształt mydła. Oprócz tego mam męski dezodorant w kulce w zamówieniu i maskę do włosów 250 ml Milk Honey.
I pomadkę jeszcze z tych pomadek czekoladowych. Z tych pomadek czekoladowych mam taki kolor. I to mam, słuchajcie, patrzę, czy ja numerek przeczytam. 40911. Nut taki. No i rzeczywiście pięknie pachnie czekoladą. One są takie, <clears throat> przepraszam, dosyć kremowe. Na pewno na długo na ustach nie będą, długo na ustach nie będą się utrzymywać. Tak do, myślę, 3 godzin to maks. 2 godziny, tak? Ale ładnie odżywiają usta. Trzeba poprawiać tę pomadkę. Na krótki okres czasu całkiem dobrze się sprawdzają. I jeszcze mam to z gazetki wyprzedażowej takie dwa boostery. <clears throat> Jeden to jest odżywczy krem booster, a drugi to jest witamina, drugi to witamina C. Ja korzystałam, bardzo lubię te kremy boostery, to właśnie w ten sposób wygląda. I chcę Wam pokazać, że tutaj mamy informację, jak to się aplikuje. Tak, czyli bierzemy krem, dodajemy właśnie ten z pipetki te 2-3 kropelki tego serum i nakładamy na twarz. To w przypadku jednego i drugiego produktu bardzo fajnie się sprawdza. Tu mamy ten drugi. To było w gazetce wyprzedażowej. Teraz w tym katalogu tego nie ma, już w ogóle nie pojawia się w katalogach. No i jeszcze, słuchajcie, chcę Wam pokazać Norchen. Mam w zamówieniu. To przychodzi tak w pudełeczku. Otwieram, torebeczka, wyjmuję. Tak, ten woreczek się tutaj nam wygląda. I ja zamówiłam taki pierścionek, kwiatuszek na powitanie wiosny. 17. Tak się on prezentuje jeszcze. Zobaczcie. Są do tego jeszcze kolczyki i do tego jest jeszcze naszyjnik. Nie wiem, popatrzcie, czy się podoba. No, taki oryginalny, ładny. Ten kamień naturalny jest taki malutki, nieduży.
Jak będę miała chwilę, to pokażę Wam jeszcze może, jak on w katalogu wygląda. Akurat nie przygotowałam sobie katalogu, więc nie wiem, chyba jeszcze raz pokażę Wam w następnym moim filmiku, gdy będę pokazywała moje nowe zamówienie, to pokażę też w katalogu, jak wyglądają te kolczyki i łańcuszek z tym kwiatkiem. Teraz nie przygotowałam sobie. I słuchajcie, jeszcze mam w zamówieniu wodę Giordani Gold Essenza Blossom zafoliowana. Zaraz otworzę. I ta woda, tylko to może powrzucam do tego pudła z powrotem. Patrzcie, tutaj też był taki papier, żeby zabezpieczyć przesyłkę, żeby nic się nie działo. Bo jeszcze miałam drugie pudło i pokażę Wam, co jeszcze do mnie przyszło w tym drugim zamówieniu. Mam jeszcze zestaw, zaraz go sobie obejrzycie, ale chcę Wam też pokazać tę wodę perfumu, właściwie perfumy, to nie jest nawet woda, troszeczkę pohałasuję. To nie jest woda toaletowa, to są perfumy. I tak już od dłuższego czasu chciałam je kupić. Udało mi się dostać je w promocji, ponieważ gdy się tego dnia składało zamówienie na 50 punktów, to można było tę wodę otrzymać w cenie 45 zł. Te perfumy, znowu się pomyliłam, perfumy, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Jaka ładna buteleczka. Pudełko. Bardzo ładnie wygląda. Ładnie się prezentuje. I może teraz psiknę i powiem Wam, czy mi się podoba zapach. To będzie trwały zapach, bo to są perfumy. Trwały, długo się, tutaj może tak postawię, żebyście zobaczyli w całości. I tutaj mamy połączenie jaśminu wielkolistnego, kamelii oraz wanilii. One w tak regularnej cenie, to pamiętam, że 170 zł kosztują. I jeszcze mamy tam kwiat pomarańczy. Trochę taki w pewnym momencie ten zapach może ciężkawy się wydawać, bo ja raczej preferuję takie lżejsze zapachy.
Bo jest to zapach też bardzo, bardzo kwiatowy. Wiadomo, że recenzowanie perfum to bardzo subiektywna kwestia. Jednym się podoba, drugim nie. No mi Esencja Giordani Gold Essenza chyba bardziej mi jednak się podoba. Ale wiecie, to nie jest zły zapach. Wiadomo, jeszcze trochę muszę z tym zapachem się oswoić, pochodzić. Na razie taki trochę może babciny, ale nie. Muszę się przyzwyczaić, słuchajcie. Powiem Wam w następnym może filmiku, jak troszeczkę rzeczywiście z tym zapachem się oswoję i pochodzę. I jeszcze chcę Wam pokazać, co jeszcze do mnie przyszło. Mam jeszcze w zamówieniu, zobaczcie co. Novage i to jest taki zestaw. O, taki zestaw. Pierwszy raz miałam coś takiego w zamówieniu. Już Wam mówię, co to jest. To jest Time Restore i to jest taki zestaw, który jest rekomendowany. Tutaj to mam. O, to jest tak. Time Restore. Udowodniona klinicznie poprawa wyglądu dojrzałej skóry. Głębokie zmarszczki, utrata gęstości i owalu twarzy, rekomendowane dla wieku 50+. Novage Time Restore zapewnia dojrzałej skórze wszystko, czego potrzebuje. Technologia Genstein i ekstrakt z komórek macierzystych babki lancetowatej intensywnie odżywia, nawilża skórę, zapewniając jej jędrność, sprężystość, udoskonalenie owalu twarzy oraz zmniejszenie widoczności głębokich zmarszczek i związanych z wiekiem przebarwień. Czyli ten ekstrakt z komórek macierzystych babki lancetowatej, gęstość, poprawa gęstości skóry, wygładzenie zmarszczek. I tutaj mamy kilka produktów. Mamy tak, żel oczyszczający. Ten żel to w każdym zestawie praktycznie jest taki sam. Jest krem pod oczy, uniwersalny krem pod oczy i okolic ust. Zmniejsza widoczność zmarszczek wokół oczu i ust oraz cieni pod oczami. I mamy jeszcze serum. Udoskonala koloryt skóry, dodaje jej naturalnego blasku.
I mamy jeszcze krem na noc i krem na dzień. Krem na dzień z kwasem hialuronowym i krem na noc z naturalnymi olejkami z perły prerii, nasion i nasion czarnej porzeczki, bogatym w odżywcze kwasy tłuszczowe, które zapewniają skórze miękkość i gładkość i elastyczność. I rada eksperta, że skóra wokół oczu jest cieńsza i delikatniejsza w porównaniu z resztą twarzy, to sprawia, że jest podatna na odwodnienie, uszkodzenia, dlatego tak ważne jest, by traktować obszary ze szczególną uwagą i wyjątkowo delikatnie nakładać produkty do pielęgnacji. Warto również nawilżyć skórę wokół oczu, ust i oczu na pół godziny przed nałożeniem kosmetyków kolorowych i po ich usunięciu, aby zapobiec tworzeniu się zmarszczek. Czyli tak, mamy tutaj, to jest krem na noc, to jest krem na dzień, to jest krem pod oczy, płyn, tutaj mamy ten żel oczyszczający i mamy serum. Otwórzmy coś, na przykład serum. Mogę pokazać. Na przykład serum wygląda tak. Dosyć mała buteleczka, tak chyba tradycyjnie 30 ml. I na przykład otwórzmy chociażby krem na noc. Tutaj zobaczcie, jest cała instrukcja. Wyjmujemy i to się w ten sposób wygląda słoiczek. No i muszę powiedzieć, że teraz to zainteresowanie zestawami się nasiliło, ponieważ niestety, ale zestawy, z tego co patrzyłam w katalogu czwartym, to te zestawy podrożeją. Tak około 50 zł. Jeszcze w czwartym katalogu będzie je można za 300 zł w tej cenie promocyjnej kupić, a później one chyba będą około, no nie wiem dokładnie, żeby nie skłamać, ale będą droższe, o tak. Więc teraz zainteresowanie tym się zwiększa. No i jeszcze była taka możliwość zakupienia, to trzeba było wpisać, zakupienia kosmetyczki za 5 zł. W momencie, gdy się brało jakiś zestaw, to była też taka kosmetyczka. Teraz Wam ją otworzę. Kosmetyczka jest fajna, bo ona się rozkłada. Zobaczcie, tu ma taki, tak, ma taki haczyk do powieszenia. Tu ma przegrodę jedną. Tu ma trzy takie Przegródki, później tutaj jeszcze, tak? I tutaj jeszcze, więc ona jest bardzo pakowna. I tu jeszcze, zobaczcie, więc naprawdę wiele rzeczy tutaj można schować. Więc okazja fajna, dobra. I teraz chyba już to nie obowiązuje w tym katalogu. W tym katalogu trzecim takiej możliwości chyba nie ma. Z tego co patrzyłam, to już nie można. To trzeba było wpisać ten numer, kod tej kosmetyczki trzeba było wpisać przy zamówieniu, bo ona automatycznie nie wskakiwała. Tylko trzeba było doczytać na stronie, swojej stronie klubowicza, że taka możliwość istnieje. No dobrze, słuchajcie, to tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Złożyłam już zamówienie w katalogu trzecim, więc zapraszam do oglądania następnego filmu z tym moim zamówieniem. Przypominam, że na dole udostępniam link, poprzez który można rejestrować się do klubu Oriflame, ale też udostępniam link, poprzez który można dokonywać zakupów kosmetyków Oriflame w cenach dla klienta. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli Ci się spodobał film, zostaw łapkę w górę. Może chcesz coś skomentować, o coś zapytać, to też serdecznie zapraszam. Do następnego filmu. Cześć!